Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. W dzisiejszym programie na życzenie radiosłuchaczy opowiem o gruczole krokowym, o jego anatomii, fizjologii i najczęściej występujących chorobach, jakie dotykają ten gruczoł. Gruczoł krokowy, nazwany sterczem albo prostatą, występuje tylko u mężczyzn, czasem wcześniej, ale zwykle po czterdziestym roku życia w obrębie gruczołu krokowego dochodzi do powstawania zmian strukturalnych, a u większości mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia gruczoł krokowy zaczyna przerastać, co jest związane przede wszystkim z zaburzeniami hormonalnymi z powodu spadku poziomu wydzielania testosteronu. Proces przerostu gruczołu krokowego może trwać wiele lat, zanim dojdzie do typowych objawów i powikłań związanych z przerostem tkanki gruczołowej oraz utrudnieniem oddawania moczu. Aby zrozumieć nie tylko znaczenie, ale również i powstawanie chorób oraz powikłań, dobrze poznać anatomię i fizjologię tego gruczołu, które postaram się pokrótce przedstawić. Gruczoł krokowy, stercz albo prostata jest niewielkim gruczołem wydzielania zewnętrznego o wadze od dwudziestu do dwudziestu pięciu gramów, który jest porównywany z powodu swego wyglądu do kasztana. Przez gruczoł krokowy przebiega sterczowa część męskiej cewki moczowej. Cewka moczowa męska jest znacznie dłuższa od żeńskiej i po wyjściu z pęcherza moczowego przechodzi przez przeponę moczowo-płciową oraz właśnie przez część gruczołu krokowego. Jak wspomniałam, owalny gruczoł ma kształt porównywany do kasztana i swą podstawą skierowany jest do pęcherza moczowego. Natomiast wierzchołek gruczołu, czyli wydłużona tempo zakończona i tempo zakończona część obejmuje wychodzącą z pęcherza cewkę moczową. Gruczoł krokowy jest zbudowany od trzydziestu do pięćdziesięciu pojedynczych płacików gruczołowych i przewodzików. Gruczoł sterczowy jest poza tym położony anatomicznie w przestrzeni kroczowej do przodu od odbytnicy i do tyłu od pęcherza moczowego, wypełniając przestrzeń między pęcherzem moczowym a przeponą moczowo-płciową. Anatomicznie gruczoł krokowy jest podzielony na trzy płaty. Prawy, lewy i środkowy, zwany także węziną stercza, jaka stanowi najbardziej do przodu wysuniętą część gruczołu krokowego, położoną między dwoma przewodami wytryskowymi oraz cewką moczową. Część miąższu stercza, jaka znajduje się ku przodowi do cewki moczowej, jest pozbawiona elementów gruczołowych.
Gruczoł krokowy jest otoczony specjalną torebką zbudowaną z tkanki łącznej, włóknistej i komórek mięśniowych gładkich, które wchodzą także w skład miąższu gruczołowego. Z zewnątrz łącznotkankowej torebki gruczołu znajduje się bardzo obficie rozwinięty splot żylny, który jest pokryty powięzią tego gruczołu, jaka przechodzi w powięź pokrywającą trzewia miednicy. Budowa mikroskopowa gruczołu krokowego pokazuje, że miąższ prostaty, występują w nim pęcherzyki i cewki gruczołowe pokryte zróżnicowanym nabłonkiem, którego komórki w zależności od siły działania hormonów męskich, androgenów, przekształcają się od walcowatych po sześcienne do płaskich, których wydzielina może gromadzić się w odcinkach wydzielniczych i może ulegać zagęszczeniu do bezpostaciowej masy przesyconej solami wapnia. Najprawdopodobniej tak zwane kamyki sterczowe występujące w obrębie tego gruczołu mają właśnie tego rodzaju pochodzenie. Poza tkanką gruczołową śródmiąższową, bud- śródmiąższowa budowa stercza to przede wszystkim tkanka łączna oraz bardzo liczne komórki mięśniowe gładkie, które kurcząc się gwałtownie umożliwiają wyrzucenie do światła cewki moczowej wydzieliny gruczołu sterczowego. Duża liczba włókien mięśniowych gładkich w utkaniu tego gruczołu umożliwia w badaniach histologicznych odróżnienie tkanki gruczołowej od innych gruczołów zewnątrzwydzielniczych. Wydzielina gruczołu zawiera śluz oraz składniki konieczne do odżywienia i rozwoju plemników, do których należą między innymi takie związki jak aminokwasy, kwas cytrynowy, enzymy proteolityczne, szczególnie fosfataza zasadowa, której poziom znacznie wzrasta w przypadku raka tego gruczołu. Czyli fizjologiczna rola gruczołu krokowego polega na zapewnieniu warunków dla odpowiedniego wzrostu i odżywienia komórek płciowych męskich. Klinicyści dzielą także miąższ gruczołu krokowego na stercz zewnętrzny oraz wewnętrzny położony w głębi gruczołu, otaczający cewkę moczową, która głównie powiększa się i przerasta w odróżnieniu do zewnętrznej, która zwykle w starszym wieku ulega zanikowi i czasem określana jest jako torebka.
Przerost wewnętrznej części gruczołu może przybierać charakter guza nowotworowego złośliwego albo niezłośliwego. Najczęściej jest to jednak gruczolak, którego masa może wzrastać nawet do trzystu gramów, co jest znacznym przerostem w porównaniu z prawidłową wagą stercza, czyli dwadzieścia pięć gramów. Komórki gruczołowe w obrębie tak zwanego stercza wewnętrznego są wrażliwe na działanie estrogenów, podczas gdy obwodowa część miąższu czynnościowa zależna jest od męskich hormonów androgenów. Zaburzenia równowagi hormonalnej między androgenami a estrogenami, zwłaszcza występujące u osób, u mężczyzn w starszym wieku, są w dużej mierze odpowiedzialne za rozrost centralnie położonej części gruczołu krokowego. Spadek stężenia androgenów sprzyja zanikowi obwodowej części tego gruczołu, chociaż nowe badania anatomiczne i fizjologiczne sugerują jeszcze inny i niecałkiem poznany mechanizm zmian. Poza wiekiem i czynnikami hormonalnymi wymieniane są także inne czynniki ryzyka, szczególnie rasowe, gdy u mężczyzn rasy czarnej łagodny rozrost występuje częściej niż u mężczyzn białych. Wpływ mogą mieć także czynniki genetyczne oraz dieta. Okazuje się, że zwłaszcza produkty pochodzenia zwierzęcego przyspieszają rozwój tkanki gruczołowej, natomiast pożywienie roślinne hamuje nadmierny rozrost tkanki stercza. Oczywiście powstające powikłania nadmiernego rozrostu tego gruczołu zależą od wielkości rozwijającego się guza i kierunku, w jakim on rozrasta. Dlatego nawet niewielkie zmiany rozrostowe obejmujące płat środkowy, obejmujący, otaczający cewkę moczową, stają się powodem zaburzeń w oddawaniu moczu. Według obecnego stanu wiedzy przyjmuje się, że łagodny ro- rozrost stercza jest niejednorodnym zespołem chorobowym, na który składają się zarówno objawy dolegliwości, jak i zmiany patologiczne. Jednak udział i nasilenie poszczególnych czynników chorobowych może być różny. Nadal nie wiadomo, dlaczego u jednych chorych duży gruczolak nie powoduje żadnych objawów, a u innych niewielki przerost objawia się całym zespołem dolegliwości utrudniających życie mężczyzn już nawet w średnim wieku. Za chwilę opowiem o niebezpieczeństwach związanych z przyrostem gruczołu krokowego.
Niebezpieczeństwa wynikające z przerostu gruczołu krokowego dotyczą szczególnie ucisku na przebiegający, jak już mówiłam, w obrębie gruczołu krokowego początkowy odcinek cewki moczowej męskiej, co staje się powodem trudności w oddawaniu moczu, zaleganiem moczu w pęcherzu moczowym. Chorzy oddają mocz w coraz mniejszych ilościach i coraz częściej. Aby pokonać opory wynikające z zamknięcia światła cewki moczowej w pęcherzu, musi gromadzić się większa ilość moczu, aby wraz ze wzrostem ciśnienia wewnątrzpęcherzowego doszło do pokonania oporu wynikającego z zamknięcia albo zwężenia światła cewki moczowej. W takich warunkach przeciska się jedynie tylko pewna porcja moczu, co równocześnie zmniejsza ciśnienie śródpęcherzowe, dlatego niedużo moczu może być od razu wydalone. Stąd istnieje konieczność ponownego napełnienia pęcherza moczowego, wzrostu ciśnienia, aby następna, niewielka porcja moczu mogła zostać wydalona, co może powtarzać się wielokrotnie w ciągu dnia i w nocy, stąd często oddawanie moczu w niewielkich ilościach. Powiększony gruczoł krokowy, najczęściej spowodowany, jak już mówiłam, łagodnym gruczolakiem stercza, może być powodem także zaciśnięcia cewki moczowej, przez co utrudnione oddawanie moczu może prowadzić nawet do całkowitego jego zatrzymania. Histologicznie łagodny rozrost stercza stwierdza się u pięćdziesięciu procent mężczyzn w wieku sześćdziesięciu lat i u dziewięćdziesięciu procent osób powyżej osiemdziesiątego piątego roku życia. W następstwie braku całkowitego opróżnienia pęcherza wraz z zaleganiem moczu dochodzi do niebezpiecznego poziomu rozwoju bakterii, namnażania drobnoustrojów odpowiedzialnych za stany zapalne, co prowadzi z kolei do przewlekłego zapalenia pęcherza moczowego, występujących także innych stanów zapalnych, zapalenia moczowodów, nerek, ropni, niewydolności nerek, co z kolei skutkuje również następnym powikłaniem, jakim jest nadciśnienie tętnicze. W przebiegu przerostu gruczołu krokowego wyróżnia się trzy okresy, spośród których pierwszy nazwany jest okresem podrażnienia, jaki charakteryzuje się pewnym utrudnieniem oddawania moczu, chociaż jeszcze pęcherz moczowy wtedy opróżnia się całkowicie i nie stwierdza się zalegania. Chorzy w tym stadium odczuwają jednak wzmożone parcie na mocz i częstomocz oraz wzmożone oddawanie moczu w porze nocnej.
W drugim okresie, określanym wyrównanym zaleganiem moczu, pęcherz moczowy już nie opróżnia się całkowicie i to prowadzi do zalegania moczu, dlatego w bardzo krótkim czasie po oddaniu moczu chory ponownie odczuwa parcie na mocz i odstępy między kolejnymi próbami oddawania stają się coraz krótsze, a objętość oddawanego moczu coraz mniejsza. Przyczyną narastania dolegliwości i częstego oddawania moczu jest przerost ścian pęcherza moczowego, który przerasta wraz z próbami i koniecznością przepychania i opróżniania pęcherza, co jest także przyczyną zmniejszenia pojemności pęcherza moczowego. Dochodzi także do zmian strukturalnych w pęcherzu, które, w którym powstają trudno opróżniające się miejsca, zatoki. Jeśli objętość zalegającego moczu jest mniejsza od stu pięćdziesięciu mililitrów, traktuje się stan jako wyrównane zaleganie moczu, ponieważ zaleganie moczu dotyczy jedynie pęcherza moczowego, co jeszcze nie powoduje utrudnienia odpływu moczu z nerek. Wreszcie trzeci okres, czyli niewyrównanego zalegania moczu, następuje wtedy, kiedy objętość zalegającego w pęcherzu moczu przekracza sto pięćdziesiąt mililitrów, co jest powodem, że normalna czynność pęcherza staje się już niemożliwa. Z jednej strony chory oddaje zależnie od woli coraz mniej moczu, z drugiej mocz nieustannie wycieka kroplami. W tym stadium dochodzi do nietrzymania moczu oraz często do bezwiednego moczenia podczas zmiany pozycji, wzrostu ciśnienia w jamie brzusznej, przebiegu wysiłku, w momencie działania tłoczni brzusznej, kaszlu lub innych zmian ze wzrostem ciśnienia śródbrzusznego. Przepełniony pęcherz moczowy nie jest zdolny do przyjęcia moczu dopływającego z moczowodów i nerek, co prowadzi do zastojów w moczowodach i w miedniczkach nerkowych, czemu towarzyszą objawy narastającej niewydolności nerek, do których należy uczucie pragnienia, biegunki, nudności, wymioty i chudnięcie oraz uczucie oszołomienia. Sytuację pogarsza spożywanie napojów alkoholowych, ponieważ alkohol powoduje przekrwienie gruczołu krokowego, co jest skutkiem rozszerzenia naczyń i co nasila zaciskanie światła cewki moczowej. Poza łagodną postacią rozrostu nowotworowego występować może rozrost złośliwy, zwłaszcza rak.
W przeciwieństwie do łagodnych gruczolaków, rak pęcherza najczęściej powstaje z obwodowej części utkania stercza, która zależy od androgenów. Rak prostaty jest typowym złośliwym nowotworem wieku starszego i pojawia się w większości przypadków jednak dopiero po siedemdziesiątym piątym roku życia. Rak gruczołu krokowego u mężczyzn pięćdziesięcioletnich występuje znacznie rzadziej, jednak jako przyczyna zgonu rak gruczołu krokowego wymieniany jest już na czwartym miejscu po raku płuc, jelita grubego i żołądka. Oczywiście w przypadkach nagłego zatrzymania moczu konieczne jest natychmiastowe odbarczenie przepełnionego pęcherza moczowego. Powikłania z- związane z rozwojem raka niestety pojawiają się dość późno i są podobne do występujących w przypadkach przerostu niezłośliwego. Jednak dodatkowo u chorych pojawiają się często bóle kostne na skutek przerzutów nowotworowych do kości, miednicy, kręgosłupa. Wiadomo, że męskie hormony płciowe, androgeny, przyczyniają się do rozrostu komórek w obrębie gruczołu krokowego, dlatego w niektórych przypadkach leczenie polega na usunięciu jąder jako miejsca powstawania hormonów stymulujących raka. Tego typu leczenie hormonalne określane jest jako hormonoterapia ablatywna. Niekiedy podawane są chorym także estrogeny, czyli żeńskie hormony, hormony płciowe, które w większości przypadków przyczyniają się do powstrzymania dalszego rozwoju nowotworu. Oczywiście przeszkody w oddawaniu moczu mogą powstać także na skutek stanu zapalnego gruczołu krokowego, kiedy oprócz zaburzeń w oddawaniu moczu występują objawy charakterystyczne dla infekcji dróg moczowych, czyli gorączka, częstomocz, pieczenie w cewce moczowej oraz parcie na mocz. Czasem do tego w tym wśród objawów może dochodzić do krwiomoczu i bólach w okolicy krocza, co wymaga oczywiście leczenia antybiotykami i środkami odkażającymi oraz stosowaniem ciepła. Ostre zapalenie gruczołu krokowego najczęściej powstaje na skutek przedostawania się bakterii do światła cewki moczowej, co może być także powikłaniem na przykład cewnikowania pęcherza albo diagnostycznego wprowadzenia cystoskopu. Zapalenie gruczołu krokowego jest coraz częstszym schorzeniem urologicznym i to nie tylko w Europie, ale także w innych częściach świata. Okazuje się, że dwadzieścia pięć procent mężczyzn zgłaszających się do urologa to chorzy z objawami zapalnymi. Podobnie dochodzi, obserwuje się w Polsce wzrost zachorowań, chociaż nie ma dokładnych danych statystycznych dotyczących zapadalności na ostre zapalenie gruczołu. Dość prawdopodobną przyczyną wzrostu zachorowań, szczególnie u ludzi w średnim wieku, może być stresowy tryb życia, także tryb życia siedzący, brak ruchu, także niestety coraz bardziej powszechna swoboda seksualna. Powodem stanów zapalnych mogą być zakażenia przenoszone drogą płciową. Zapalenie gruczołu krokowego jest właściwie zespołem chorobowym o różnych przyczynach. Wśród bakterii wymieniane są zakażenia chlamydią, mykoplazmą, które powodują nie tylko objawowe, ale i bezobjawowe stany zapalne cewki moczowej, będące odpowiedzialne za późniejsze stany zapalne gruczołu krokowego. Zakażenia wspomnianymi drobnoustrojami są przenoszone wyłącznie drogą płciową, a badania diagnostyczne są trudne i dość kosztowne. Nierozpoznane zapalenie stercza albo źle leczone powoduje dyskomfort i zmęczenie leczeniem oraz wymaga szczegółowej diagnostyki, wielu badań, w tym mikrobiologicznych, cytologicznych oraz wydzieliny gruczołu krokowego. Ponadto z badań wiadomo o współistnieniu nadciśnienia i zespołu metabolicznego z łagodnym rozrostem gruczołu krokowego, co zostało potwierdzone w badaniach epidemiologicznych, w których obserwuje się znacznie szybszy rozwój objawów, także u mężczyzn z nadciśnieniem tętniczym, nadwagą i podwyższonym poziomem cholesterolu. Za chwilę opowiem o leczeniu przerostu gruczołu krokowego. W ostatnich latach doszło do zmiany podejścia leczenia chorób gruczołu krokowego, zwłaszcza w przypadkach leczenia łagodnego rozrostu, które wynikają z natury poznania choroby, jej wpływu na dolne i górne drogi moczowe, także poznania objawów, dolegliwości wynikające bądź z mechanicznego traktowania przeszkody pęcherzowej albo z zaburzeń funkcji samego pęcherza, co stymuluje także nietrzymanie moczu. Wprowadzono bardzo nowoczesne metody diagnostyczne, takie jak ultrasonografia, biopsja, badania urodynamiczne. Ponadto wynaleziono i udoskonalono przez ostatnie lata wiele mało inwazyjnych i niechirurgicznych metod pozwalających stanowić ogniwo pośrednie między leczeniem zachowawczym a operacyjnym. Ważne jest poza zmniejszeniem podażu płynów a, oraz alkoholu, kofeiny, spożywanie ostrych przypraw.
Do leczenia wprowadzono także wiele preparatów farmakologicznych, zarówno sztucznych, jak i naturalnych, które zmniejszają albo nawet likwidują objawy podrażnieniowe i utrudniające przepływ moczu. W leczeniu farmakologicznym stosowane są różne preparaty, które hamują rozwój choroby. Najpopularniejsza grupa leków hamujących rozrost i zmniejszających dolegliwości określana jest jako alfa-blokery, które działają rozluźniająco na mięśnie gładkie zarówno gruczołu krokowego, jak i pęcherza moczowego, które ułatwiają oddawanie moczu. Jednak stosowanie tych preparatów, oczywiście, które trzeba musi przepisać lekarz, jest związane z ryzykiem nadmiernego obniżenia ciśnienia tętniczego, w tym niebezpieczeństwo niedociśnienia ortostatycznego, szczególnie kiedy stosowane są te leki na początku choroby, oraz występować mogą takie objawy jak zawroty, bóle głowy, przekrwienie śluzówki nosa. Inną grupą stosowanych środków są leki blokujące hormony, które znacznie zmniejsza wielkość gruczołu krokowego. Najważniejszym preparatem dziedziny o działaniu hormonalnym jest finasteryd, która blokuje przemianę testosteronu w aktywną jego postać. Niedobór hormonu wpływa na zanik gruczolaka. Pod wpływem leku może nawet dojść do zmniejszenia do trzydziestu procent wielkości gruczołu. Ponieważ finasteryd nie wpływa na zawartość testosteronu w surowicy krwi, nie zaburza bardzo istotnej równowagi androgenowej w organizmie mężczyzny. Bardzo popularne wśród chorych, ale także lekarzy, jest leczenie preparatami naturalnymi, spośród których polecane są wyciągi z kory śliwy afrykańskiej, w takich preparatach jak Poldalen czy Tadenan, owoców palmy argentyńskiej czy korzenia pokrzywy, które wykazują niewiele objawów ubocznych i w mniej nasilonych przypadkach pomagają, podobnie jak preparaty z nasion dyni oraz kory i pączków topoli. Ostatnio bardzo polecane, bardziej w celach przeciwbakteryjnych, zmniejszających stany zapalne, jest żurawina, która działa odkażająco w stanach zapalnych dróg moczowych. Badania kliniczne dowiodły, że sok z żurawiny może stanowić skuteczną alternatywę dla leków przeciwbakteryjnych. Związki roślinne zawarte w żurawinie zmniejszają przyczepność bakterii Escherichia coli do nabłonka dróg moczowych, ograniczają namnażanie bakterii, nie wpływając na prawidłową florę bakteryjną. Żurawina ponadto nie zakwasza moczu, alkalizuje, co umożliwia stosowanie u chorych z kamicą moczową.
Natomiast leczenie inwazyjne, podobnie jak leczenie zachowawcze, które powinno być już prowadzone przez specjalistów, polega na wyłuszczeniu gruczołu krokowego, klinicznie opisywanego jako wewnętrzny z otaczającej go torebki. Najmniej inwazyjną metodą jest przezcewkowe wycięcie gruczołu krokowego poprzez wprowadzenie cystoskopu do cewki moczowej i specjalnym nożem elektrycznym wycięcie tkanki guza nowotworowego, łagodnego czy złośliwego, chociaż w stanach raka te zabiegi są bardziej radykalne, albo wykonywane są także e, wycięcia za pomocą lasera. Zaletą przezcewkowej metody resekcji gruczołu krokowego jest znaczne skrócenie okresu hospitalizacji, brak także blizny pooperacyjnej oraz niewielkie dolegliwości bólowe. Natomiast wadą tej metody przezcewkowej jest niedostateczny wgląd w pole operacyjne, także niebezpieczeństwo krwawienia, ryzyko niecałkowitego usunięcia tkanek albo możliwość uszkodzenia cewki moczowej, co może skutkować nietrzymaniem moczu. Oczywiście aparatura obecnie jest znacznie lepsza niż kilka lat temu, niemniej jednak takie powikłania mogą wystąpić. Inna, znacznie starsza metoda operacyjna, właściwie historyczna, chociaż używana, polega na dojściu do guza nowotworowego przez cięcie nadłonowe i przestrzeń załonową. W przypadku nowotworu złośliwego istnieje konieczność, jak już mówiłam, bardziej radykalnego usunięcia guza, co zależy od jego rozmiaru, od naciekania tkanek, co z kolei wymusza zabiegi wykonywane z, w dużo większym zakresie niż w przypadkach rozrostu niezłośliwego. Jeśli rak stercza nacieka sąsiednie tkanki, przerzuty nowotworowe występują w okolicznych tkankach albo w innych, wymaga to leczenie cytostatykami i naświetlanie promieniami rentgena. To tyle, co w dzisiejszym programie chciałabym na życzenie radiosłuchacza przypomnieć na temat gruczołu krokowego. Bóg zapłać za uwagę. Z Panem Bogiem.